Cześć, pokażę Wam teraz moją realizację zadania szóstego, czyli zadania z Excela, z tegorocznej matury. Zadanie ma nazwę konfitury owocowe i dostajemy w tym zadaniu plik tekstowy owoce T X T, w którym mamy dostawę malin, truskawek i porzeczek i na bazie tego zrealizujemy proste, myślę, polecenia. Wejdźmy sobie od razu do Excela. Mam tutaj nowy zeszyt odpalony. Wybieram sobie dane, pobieram dane z pliku tekstowego. Oczywiście importuję plik owoce T X T, czyli te, które są tutaj. W nowym Excelu nie muszę się bać o kwestię formatu daty, nic takiego tutaj raczej nie powinno być problemem. Klikam po prostu załaduj, nie będę się bawił w Power Query, mimo że na co dzień robię to w pracy. No i mam już zaimportowane dane, wszystko co bym chciał jest tutaj, więc spójrzmy na polecenia, jakie mamy. sześć jeden. Mamy, aby żeby każdego miesiąca pracy przetwórni od maja do kwietnia wykonać zestawienie liczby dostarczonych malin, truskawek i porzeczek, a następnie utworzyć z tego wykres kolumnowy. Dobra, no to po prostu Ctrl Shift strzałka w prawo, strzałka w dół, wstawianie, tabela przestawna. OK. No i co? Wybieram sobie datę. Dni sobie usuwam. Wybieram sobie dostawę porzeczek. No i mam ile każdego miesiąca było porzeczek. Kopiuję sobie to, bo z tabeli przestawnej nie jestem w stanie wykonać yy, wykonać yy, ojejku, jak to się nazywa? No wykresu. I wybieram tutaj tak, suma dostawy malin, suma dostawy truskawek i suma dostawy porzeczek. Tutaj biorę sobie miesiąc, miesiąc. No i co? Zaznaczam wszystko. Klikam yy, wstawianie, wykres kolumnowy. Jako tytuł wykresu podaję ilość dostarczonych owoców w okresie maj, wrzesień. I myślę, że taki wykres kwalifikuje się w pełni na wykres czytelny i wykres, który przez C K E byłby, czy przez waszego egzaminatora byłby zaakceptowany. Tutaj jeszcze sobie zmienię nazwę na zadanie jeden i przechodzę do następnego zadania, w którym mamy podać liczbę dni, w których dostarczono spośród trzech rodzajów owoców najwięcej porzeczek. Wchodzę sobie tutaj do owoce No i zrobię to po prostu za pomocą jeżeli z wykorzystaniem funkcji oraz. Czyli sprawdzam, czy dostawa porzeczek była większa od dostawy truskawek oraz czy dostawa porzeczek była większa od dostawy malin. Jeżeli tak było, zostawiam, zostawiam jedynkę. Jeżeli był to fałsz, to wpisuję zero i liczę z tej kolumny sumę. Równa się, yy, można w sumie nawet dać autosumowanie tutaj i wychodzi nam, że wynikiem jest dziewiętnaście. Czy jest to prawidłowa odpowiedź? Wydaje mi się, że tak. Zapiszę sobie jeszcze czy najwięcej truska, czy najwięcej porzeczek, czy najwięcej porzeczek. No i możemy przejść do polecenia sześć trzy, w którym dowiadujemy się, że w przetwórni tworzymy konfitury malinowo-truskawkowe, malinowo-porzeczkowe oraz truskawkowo-porzeczkowe w proporcji jeden do jeden z wykorzystaniem maksymalnej dostępnej ilości owoców. Jest to zależne od tego, ile jest owoców w przetwórni. Owoce są dostarczane do przetwórni rano, w danym dniu jest produkowany tylko jeden rodzaj konfitur. Jakby to jest tutaj najważniejsze. No i na bazie przykładu możemy zauważyć, że jeżeli dostarczono tyle, no to wytworzyliśmy malinowo-truskawkową, bo truskawek było najwięcej, a malin, maliny były na drugim miejscu, jeżeli chodzi o dostępność. I wykorzystywaliśmy tyle, a resztę, która została z truskawek, przechowujemy w chłodni, yy, łącznie z resztą, która pozostała, jeżeli chodzi o porzeczki. W takim razie musimy teraz policzyć, ile razy w tym okresie produkowano konfitury poszczególnych rodzajów czy rodzajów. Ja zrobię to łącznie z połączeniem z zadaniem sześć trzy, czyli że na wyproduko-, na wyprodukowanie jednego kilograma konfitur potrzeba po jednym kilogramie każdego owocu. I mam podać, ile, konfi-, ko-, ile kilogramów konfitur każdego rodzaju wyprodukowano w tym okresie. Ja to sobie połączę. Stworzę sobie najpierw kolumnę, która będzie przechowywała mi max, yy, która będzie przechowywała mi aktualny stan na magazynie truskawek, porzeczek yy, i malin, czyli magazyn malin, magazyn truskawek i magazyn porzeczek. Na początku przepiszemy sobie wartość, która była tutaj.
Następnie utworzę sobie całkiem, całkiem skomplikowaną funkcję jeżeli, która na bazie maksów, które będę brał, będzie sprawdzała, jakiego rodzaju konfiturę wykonujemy. Czyli tutaj sobie wpisuję max, a tutaj max dwa. Max po prostu będę brał zawsze maxa z tego, co jest na magazynie aktualnie, a w max dwa wykorzystam funkcję max kropka k, czyli funkcję, która zwraca wartość maksymalną, ale w jakiejś określonej kolejności. Jeżeli tutaj wpiszę dwójkę, to będzie druga największa wartość, która znajduje się w tych danych. No i przez to dostaliśmy tutaj dwieście osiemdziesiąt jeden i dwieście jedenaście. Teraz chcielibyśmy, żeby jeszcze magazyn się w odpowiedni sposób uzupełniał i bazując na tym, jakie tutaj mamy wartości, odejmował je w naszym magazynie. Jak to można najprościej zrobić? No, w tym miejscu piszemy funkcję jeżeli, no i jeżeli wartość F dwa jest równa max, no to wtedy, jeżeli to jest prawda, zapisujemy, że to jest, że zostaje tutaj tyle, odjąć tyle, dodać dostawę malin. Jeżeli to jest fałsz, piszemy jeżeli i tutaj <clears throat> zapisujemy to w taki sposób. Jeżeli to, co było tutaj, jest równe max dwa, to wtedy piszemy dostawę malin. W przeciwnym razie piszemy to, co było tutaj, plus dostawa. W ten sposób jesteśmy w stanie to obsługiwać. Mamy tutaj jakiś błąd. Z czego on może wynikać? Zaraz to sobie sprawdzimy. A, już wiem. Z tego, że tutaj nam się nadpisało to, co mieliśmy zapisane, więc klikamy tak i tutaj cofnij kolumna obliczeniowa. Przez to już niżej wykonują nam się normalnie obliczenia, a dla tego jednego przypadku mamy po prostu dostawę sczytaną pola B. Podobnie, czy praktycznie identycznie będzie tutaj. Ja sobie tą wartość przekopiuję, wkleję tutaj. Tą tylko różnicą, że będziemy to robili nie na polu F, tylko na polu G w mojej bazie. Będziemy to sprawdzali, no i nie będziemy dokonywali dostawy malin, tylko będziemy do, dokonywali dostawę truskawek.
Na końcu zamykamy nawias, widocznie się nie skopiował. Znowu, ma, znowu mamy A R K. No ale tutaj ponownie jest ta sama sytuacja. Jak klikniemy tak i cofniemy, wynik liczy się dobrze. Ostatnie pole, które nam zostało, to porzeczki. Tylko nie tu, a tu. Wklejam dalej skopiowaną wartość, wrzucam tu, no i tym razem dostawa nie będzie malin, a będzie to dostawa porzeczek, więc wybieram porzeczki. Tam Enter, jest A R K. Klikam znowu porzeczki. No i tutaj cofnij. No i w ten sposób możemy liczyć, ile dan-, danego dnia jest w magazynie na stanie. Sprawdzę jeszcze tylko, czy na pewno wszędzie to liczę poprawnie, czyli w tym miejscu patrzę jedno wstecz, dodaję poprawnie. A tutaj jeszcze dostawa malin się zepsuła, ale już jest ok. Liczę ją poprawnie, dodaję maliny, tutaj dodaję truskawki, tutaj dodaję porzeczki. Wszystko jest ok. W takim razie. Zatem teraz ostatnia rzecz to jest typ konfitury, jaki będziemy tworzyli. Ja, żeby ułatwić w pewien sposób, y, zadanie, przyjmę sobie, że M T to jest malinowo-truskawkowa, że M P to malinowo-porzeczkowa, a T P to truskawkowo-porzeczkowa, żeby nie pisać pełnej, pełnej nazwy. No i wpisuję tutaj jeżeli, no i zaczyna się tak naprawdę zabawa. Jeżeli max jest równy temu, co było, jeżeli chodzi o maliny, to jeżeli M X dwa było równe temu, co było w truskawkach, my wpisujemy M T, w przeciwnym razie wpisujemy M P. Prawda? Dalej piszemy, jeżeli tak nie było, czyli max był w truskawkach, to jeżeli max dwa był w malinach, to ponownie piszemy M T, a w przeciwnym razie piszemy T P, czyli truskawkowo-porzeczkowy. Natomiast jeżeli nie był max ani tu, ani tu, to piszemy jeżeli, żeby się upewnić, czy max był w porzeczkach. No i jeżeli był w porzeczkach, to po prostu piszemy, jeżeli max dwa był w truskawkach, tu był w malinach, to piszemy M P, a w przeciwnym razie piszemy M T. Zamykamy wszystkie nawiasy, klikamy Enter, jeszcze jeden chyba nawias. No i mamy wypisane wszystkie te, wszystkie te typy, które mogą być konfitur. Zaznaczam sobie całą tabelę, klikam wstawianie, tabela przestawna. Tutaj niestety nam się to nie pokazuje, więc klikam więcej tabel. Rozwijam to, co miałem, wybieram typ konfitury, wybieram max dwa, żeby mi policzył, ile ich było, czyli liczba oraz max dwa sumy. I w ten sposób otrzymałem tutaj sumę konfitur, które powstały danego typu oraz łączną ich liczbę, jak to było, co realizuje nam zadanie sześć trzy oraz sześć cztery. Jakbyście mieli jakieś pytania co do tych rozwiązań bądź wątpliwości, podkreślę jeszcze raz, że nie jestem osobą, która tworzyła ten egzamin, więc nie wiem, czy są to poprawne odpowiedzi, natomiast według wiedzy, którą posiadam, właśnie w taki sposób trzeba byłoby to zadanie wykonać. Na koniec jeszcze raz pokażę, w jaki sposób zrobiłem tutaj to jeżeli. Ono jest potężne, ale wbrew pozorom nie jest aż takie trudne. Można byłoby to oczywiście rozbić, ale ja to zrobiłem po prostu dla wygody. No i cóż, mówię, jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. Zapraszam też na moje inne filmy, które omawiają tegoroczną, czy tak naprawdę dzisiejszą, bo tego samego dnia, co ta matura była, nagrywam to, yy, maturę. I cóż, do usłyszenia. See ya!